Ok, jest to filmik instruktażowy, będzie na YouTube jako niepubliczny dla osób, które chcą używać przyspieszenia w grach przeglądarkowych. Tutaj na przykładzie gry Zombie Island. E, W tym przypadku nie mam żadnych skrótów, tak więc żeby sobie otworzyć skrót do Google Chrome, to w lupie wpisuję sobie Chrome, wybieram otwórz lokalizację pliku, kopiuję sobie ten skrót na pulpit i mam skrót do Google Chrome. Ja używam OneDrive'a, tak więc mi to tutaj w chmurze akurat załadowało. Nie wszyscy tego używają. Żeby sobie dodać y, Cheat Engine też do skrótów, y, to mm, <clears throat> tutaj sobie naciskami przyszli, przy, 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 przypnij do ekranu startowego. Tak samo <clears throat> autoclicker, gdzie, tylko gdzie on jest, ten autoclicker? Zawsze się zastanawiałem, gdzie jest autoclicker? O, bo ja go też nie miałem w autostarcie ostatnio. Sobie go pięknie przypinamy i mamy tutaj te e, potrzebne programy. Dobra, ale jeszcze trzeba spreparować e, uruchamianie Google Chrome. Edytujemy element docelowy. Jeśli nie mamy tego w cudzysłowiu, bo może nie być, to dodajemy, dodajemy do cudzysłowia takie, taki znaczek. On jest nad shiftem po lewej stronie od Enter, powinien być w zależności od klawiatury. Naciskamy z shiftem i tworzy nam się cudzysłów. I tutaj robimy sobie spację, myślnik, piszemy no, myślnik, sandbox bez spacji. No i klikamy OK. Mamy stworzony skrót do Chrome. Chrome wtedy otwiera się z takim komunikatem, który sobie zamykamy. Odpalamy sobie grę Zombie Island. Ona się uruchamia nam tutaj spokojnie. <clears throat> Ja osobiście używam kalkulatora Hexelon Max, ale specjalnie zrobię to na przykładzie zwykłego kalkulatora. Tak więc uruchamiam kalkulator Windowsowy. Przełączam go na tryb, zdaje się programisty to jest, tak, na tryb programisty. Tutaj ja też dokładnie nie pamiętam, jak to było, czyli wchodzimy w więcej narzędzi, patrzymy w menedżer zadań, to jest Shift Escape i teraz naciskamy Shift Escape, wyskakują nam <sighs> Tutaj procesy. I to jest ramka podrzędna. Ramka podrzędna w AppServers. Odpalamy sobie oczywiście Cheat Engine'a. Odpalamy sobie autoclickera. Jest u mnie skonfigurowany. I ramka podrzędna w appservers kropka com tutaj ma I D jedenaście trzysta osiemdziesiąt osiem. No i wpisuję jako cyfrę tą właśnie jedenaście trzysta osiemdziesiąt osiem i pokazuje, że to jest dwa C siedem C. W tej chwili wybieram w Cheat Engine dwa, siedem. Jejku, ile to było? Jo, podobne dali. Masakra. Jeszcze raz. E, jedenaście trzysta osiemdziesiąt osiem. dwa C siedem C. dwa C siedem C, bo dali dwa C jeden C też. Można się pomylić. Dobra. No i w tej chwili powiedzmy, że sobie autoklikerem. Ciekawe, czy mam w ogóle tutaj tyle różdżek. dziewięćdziesiąt trzy różdżki mam. No ale dobra, poróżdżkuję sobie jakieś większe, większe drzewko. O jo. No to kurde, akurat rąbię jakiś. To sobie to drzewko poklikam. No i tak, już nie mogę więcej. No i w Cheat Engine sobie aktywuję Speedhack na pięćdziesiąt najlepiej. Apply i działa przyspieszenie. Pięknie działa. Jak chcemy zbierać rybaczków, to na dwadzieścia. Jak chcemy różdżkować albo kopać buty, albo to na pięćdziesiąt. Na sto się nie opłaca. I tak to właśnie działa. I działa na sto procent. Cały czas działa. Dziękuję.